Witam Was w drugiej części filmu o frezareczce C N C. W poprzednim filmie, w poprzedniej części filmu yy, mówiłem Wam o luzach na tych łożyskach. No ja już sobie właśnie zdjąłem jedną z tych opraw, wyciągnąłem z niej łożyska i teraz pokażę Wam, na czym polega problem, o czym dokładnie mówiłem. Najpierw może zajrzyjmy sobie do środka. Ja sobie tylko wezmę, gdzieś tu miałem latarkę. Oświetlimy sobie to. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać na filmie. No chyba mi się nie uda tak tego pokazać. No po prostu chodzi o tą powierzchnię. Pomimo tego, że wydaje się to ona dość gładka, no to widać na niej takie jakby przejścia, takie garby różne. No w każdym razie nie jest to na pewno powierzchnia. O, tutaj teraz lepiej widać. No to jest po prostu źle wykonana y, obróbka. No jak ja tu nawet włożę palucha, przejadę, to naprawdę to czuć, ale już darujmy sobie nawet tą powierzchnię. Zobaczcie, teraz właśnie mówiłem o tych luzach łożyska. Jak ja sobie teraz to łożysko tutaj wsadzę, no to zobaczcie, że no, no mi tutaj luźno chodzi. Ja je wsadzę głębiej, żeby nie było. I może tak tego nie widać, ale myślę, że na pewno będzie słychać. No ono tu po prostu, no, no luźno lata, no. To tak nie powinno być. Dlatego jak widzicie, ja sobie powierciłem, pogwintowałem i teraz jak ja to poskręcam, no to to łożyska mi się tam trzymają. No i teraz jeszcze weźmiemy sobie dla porównania drugie łożysko. Włożymy w taki sam sposób. No i zobaczcie. No teraz nie mam, nie mam średnicówki tu w garażu, żeby to pomierzyć. No ale to jest po prostu tutaj za luźne. No i teraz jak tu oryginalnie tych śrubek nie było, no to teraz sobie wyobraźcie, no to łożysko tam po prostu jedno i drugie luźno latało. No mogło się obracać i, i tak dalej, no a to tak nie może być. Na dodatek teraz chciałem Wam pokazać różnicę jaka jest, jeśli chodzi o wałki. Tutaj no, z racji tego, że nie mam żadnego pomocnika, no to tu sobie tak prowizorycznie zamontowałem te dwa wałki. Zobaczcie na to. W ogóle zauważyłem jedną rzecz po demontażu, że tutaj praktycznie, o tu widać pięknie, na całej długości praktycznie wałka, a w niektórych miejscach, tak jak tu, no porobiły się dosłownie wżery. No znakiem tego ten materiał jest po prostu no za miękki do takiego czegoś. No ja tylko powiem, że no ta maszyna nie ma nie wiadomo jakichś, jakich mocnych napędów, nie, nie przenosi tu nie wiadomo jakich potężnych sił. No i tak głębokie wżery, no to to są wżery w miejscach, yy, po których chodziły kulki. No. No po prostu ten materiał jest zbyt miękki. No ja tylko powiem, no ja jej nie orałem jakoś, nie, nie, nie robiłem na niej nie wiadomo jakich eksperymentów. No tutaj bawiłem się z tym aluminium. No i, i tak w gruncie rzeczy nic poza tym. No tutaj najtrudniejszą rzecz, jaką robiłem, tak trochę dostała w kość, to robiłem taką pryzmę. Znaczy to jest taka nasadka na pryzmę od y, tokarki. No taki zderzaczek, tu będzie otwór, uchwyt do czujnika, ale mniejsza o to, do tego sobie wrócimy, jak będzie film o tokarce. Natomiast teraz zobaczcie na pasowanie właśnie tego łożyska tu. No, no tu w ogóle no, no się tak nie powinno obracać, no ono się nie ma obracać, tylko jak sama nazwa mówi, łożysko liniowe ma chodzić nam po linii. No i zobaczcie na to. Może od drugiej strony. No ewidentnie widać, jaki to ma duży luz. O ile tu bliżej, no tutaj gdzie miało, gdzie miała ta średnica trochę mniejszą tą odchyłkę, jest trochę lepiej. No ale za dobrze to też nie jest. No lata to po prostu. No teraz dla porównania to jest ten wałek hartowany, który zamówiłem teraz. No powiem wam, że też jest wyczuwalny minimalny luz, ale to naprawdę muszę tak mocno go naprężyć, żeby coś mi tam lekko stukało. Drugie łożysko. Nie no naprawdę, no moim zdaniem jest, jest znaczna różnica. Jeszcze zastanawiam się nad no, wymianą tych samych łożysk. Mogłem je po prostu od razu zamówić nowe. No chyba będzie trzeba. Aczkolwiek też byłem ciekaw po prostu, czy to jest wina y, samych łożysk jako łożysk, czy właśnie wałka. No.
Na początku pomierzyłem wałek, no bo wałek, no łatwy był dostęp do tego, żeby go pomierzyć. Ale tutaj to jest normalnie tragedia. No, znakiem tego będzie trzeba chyba zamówić jeszcze dodatkowo nowe łożyska. Aczkolwiek mówię, no one jeszcze dużo, o wiele lepiej chodzą, jak są w parze. Jak są w parze, w tej oprawie zakręcone, to, to sprawuje się to o wiele lepiej, bo nawet na tym wałku oryginalnym, jak one były w parze, było to wszystko poskręcane, no to aż takiego dużego luzu yy, po prostu nie czuć. No. Zdecydowanie, no. No, zobaczymy, jak to będzie. Jak już je sobie zamontuję, poskręcam. No, ale może tak tego film dokładnie nie oddaję, no ale widać na gołe oko po prostu, że no jest różnica. Na ten wałek to wchodzi. Tu naprawdę, żeby ten luz wygenerować, no który może też wynikać właśnie z racji tego, że te łożyska już mogły dostać trochę w kość. Ale on jest tutaj naprawdę minimalny. No tutaj to jest... Zrobię zbliżenie. No jest różnica, nie ma co. Czyli jak sami widzicie, <laughs> jeśli będziecie mieli informację, że prowadnica złożona jest z wałków chromowanych, no to od razu, jak sami widzicie, te wałki prawdopodobnie będą do wymiany. Nie wiem, czy to akurat ja na taki egzemplarz trafiłem, no ale jak się domyślam, to ogólnie od jakiego producenta byście to nie wzięli, bynajmniej ja tak przepatrzyłem mniej więcej, czy to z Chin, czy, czy to z, od producentów jakichś z Polski. To jest wszystko to samo. To jest wszystko ta sama chińszczyzna, to są wszystko te same części, tylko naklejają inną naklejkę i, i mówią, że, że to jest jakiegoś tam danego producenta. No, podobnie jest tak samo z tymi tokarkami. O właśnie, tutaj jest, stoi już tokareczka, nówka sztuka. Yy. O tokarce też będzie oddzielny film, akurat z tokarki, o dziwo, pomimo tego, że to też jest w pewnym, w pewnym sensie, no ogólnie chińszczyzna, no to akurat na moje potrzeby jest ok, jestem z niej zadowolony. Także zobaczymy, może sobie uda mi się te wałki. Właśnie przyszły mi jeszcze nożyki do tokarki, to w międzyczasie zrobimy test nożyków i zobaczymy, może te wałki przynajmniej częściowo mi się uda zrobić na tej małej tokareczce.
Spróbujemy sobie tu obrobić te końcówki, porobić gwinty przynajmniej z jednej strony. Ja sobie je wstępnie potnę gumówką na yy, zgrubnie na takie długości, jakie mi są potrzebne. Trzeba wymienić wszystkie cztery. A w następnej części yy, dobierzemy się do osi X. Pokażę Wam, jak to jest tam zrobione i zrobimy taki sam test. Także do zobaczenia w następnej części.